A ja wam powiem troszeczkę o grach, bo nie wiem, czy wiecie, ale połowa kasy, którą zarabia taki 12. największy portal, największy serwis w Polsce, jest z mikropłatności, to głównie z gier. Gry bazują na katalogu aplikacji, gier i aplikacji. Nie ma w nim mega dużo aplikacji. Ile może być w katalogu gier? Ile? Nie tysięcy, 100. Także jeżeli ktoś wchodzi z grą na ten portal, nie ma dużej konkurencji. To jest plus de facto obecności tutaj. Też dla marek reklamowych. Krzysiek, ile Mentos miał? 100 tysięcy, tak? Gra. 100 tysięcy. Najlepsza gra reklamowa na Facebooku, w polskim Facebooku, miała 100 tysięcy użytkowników. U nas to się robi w 2 tygodnie. Tak o. Dobra, idziemy dalej. Spada, oczywiście, wszyscy zaraz zaczną atakować, że to wszystko spada. Dobra, jesteśmy na 12. miejscu, byliśmy o wiele wyżej. W tej chwili wśród gier jest coś takiego, że mamy ponad 2 miliony użytkowników, którzy grają. Odpalają codziennie, codziennie, codziennie się logują. Mi się statystyki nie zgadzają ciągle, bo nagle się okazuje, że jeden użytkownik wchodzi do 10 różnych gier. Nie ma czegoś takiego, żeby siedział tylko i wyłącznie w jednej grze. I też jeżeli chodzi o płatności czy sam profil. Głównie są kobiety. Oczywiście. Kto z was gra w ogóle w mediach społecznościowych? Teraz się nikt nie przyzna. Jezus Maria, nie ja. Farmville'a, o, na przykład, a w jakieś klocki, jakieś układanki. No nie mówcie, że nie gracie, no. Połowa polskiego społeczeństwa gra. To nie jest wstyd, no. Kto z was ma tatuaż? O, więcej ludzi ma tatuaż niż gra. <laughs> Nie wierzę. Dobra. Głównie grają kobiety, ale nie ze względu na to, że tak Polacy grają, tylko ze względu na takie, że w tej chwili takie gry serwujemy. Później wam pokażę, jak wygląda wykres dokładnie wiekowy. Tam można fajną rzecz zauważyć jedną. I tak samo jeżeli chodzi o płacenie. Jakbym zrobił dane z dzisiaj, ten rozkład byłby zupełnie inny, bo wystarczy, że mamy dzisiaj promocję w grze skierowanej do starszych użytkowników, już te dzieciaki nie będą aż tyle płacić. Dobra, ten wykres, jeżeli chodzi o profil gracza. Górny wykres to są niebieskie, to są mężczyźni, różowe to są kobiety. Zobaczcie, co się dzieje około 30 lat.
Faceci zaczynają z powrotem grać, kurde, jest jakiś kryzys wieku średniego. Nie, daliśmy kilka nowych gier, które były właśnie dla takiego targetu i nagle się okazuje, że ci użytkownicy z powrotem grają. Nie ma czegoś takiego, że to nie jest fajne, po prostu nie było wcześniej produktów. Ten wykres na pewno kilka osób już zna. Kto zna ten wykres? Studenci nie podnoszą słów. Nikt nie zna, dobrze. To mało chodzicie na konferencje social mediowe, bo to już kilka razy było pokazywane. To jest wykres, kiedy ludzie grają. Bazując na danych, które mamy od nas z hurtowni danych, wynika na to, że ludzie grają tak naprawdę cały dzień. Nie ma tego podejścia, że gramy głównie w nocy. Zobaczcie, że koło północy naprawdę ludzie idą spać, zaczynają grać koło 6, 8. Nie są to, oczywiście nie są to dzieciaki w szkołach. Dzieciaki w szkołach zaczynają, zobaczcie, czy to mam światełko. Mam światełko. O, dzieciaki w szkołach przychodzą tutaj. Tutaj siedzą ludzie w biurach, faktycznie przychodzą, logują się, zbierają z tych farm, wysyłają tych rycerzy na jakieś zadania. Później dzieciaki wracają ze szkoły, dołączają do rodziców, jedzą kolację i idą spać. Ten wykres kolejny, ta linia, to jest weekend, gdzie później zaczynamy grać, wysypiamy się, siadamy troszeczkę później do komputera, ale szybciej cała rodzina gra. No tak. A tutaj jest taki zielony, nie wiem, czy go widać dobrze, z takimi pikami. To jest jeden dzień w roku. Jaki to dzień w roku może być? A, święta, ale jakie? Wigilia. Wigilia. Zaczynamy robić bigos, trzeba zrobić, wysłać te truskawki, posiać. Idziemy, rozpakowaliśmy prezenty, trzeba zebrać truskawki. I faktycznie ludzie tak siedzą rok w rok i powtarzają ten nawyk. Dobra, troszeczkę o jakie gry mamy. Rozwala, nie? To są najlepsze gry 2012 roku, jeżeli chodzi o ilość graczy. To są tylko Polacy, żebyście wiedzieli. Nawet jeżeli byśmy sobie to zsumowali, to automatycznie wychodzi, że to jest więcej graczy niż użytkowników Enki, czyli w te gry muszą grać wiele, jeden użytkownik musi grać wiele, wiele, wiele gier. No, świat według zombie. Sterujemy zombiakiem, żeby on wyciągał kolejne zombiaki. Zatrudniamy kolejne... No, ja nie rozumiem tej gry, naprawdę. Kto z was łowi ryby? Wędkuje? No więcej ludzi wędkuje niż gra. Kurde. A Grasz to. Łowisko. No to wspierasz zagraniczną konkurencję polskiej firmy na ryby. Bo na ryby jest polskie, łowisko jest... Zobaczcie, dwie takie same gry w top 10 całego roku i de facto nawet jeżeli weźmiemy ostatni kwartał, to nadal te gry siedzą. Co prawda na ryby mocno skoczyło, zombiaki nadal w tym samym miejscu, wiejskie życie też w tym samym miejscu i Skalne Miasteczko, gra, która weszła na portal pod koniec roku i zdobyła naprawdę 500 000 użytkowników. Sorry, ale prowadzenie miasteczka jaskiniowców, no mega prosta rzecz. Co jest ważne przy robieniu gier, to co... O, Łukasz poszedł. A jego to znam, to go dorwę później. Co jest ważne w grach, żeby je optymalizować? To, co Łukasz mówił o testach AB na użytkownikach przy reklamach, gra jest cały czas reklamą. Bo my nie sprzedajemy, deweloper nie sprzedaje w środku koszulek czy innych produktów, on sprzedaje do ładowania energii, surowce, inne takie rzeczy i trzeba tak optymalizować, żeby tą sprzedaż jak najszybciej wygenerować. To nie jest tak, że nie wiem, lepsza ekspozycja, czekamy 2 dni albo tydzień, zobaczymy. Co? O. Zaczekaj, bo muszę poczekać, co Jacek mówi. Nie, dobra. Kwestia jest taka, że cały czas się optymalizuje i chłopaki z Piccadilly, to jest wrocławska firma, po optymalizacji, ostatniej optymalizacji spowodowali to, że jednego dnia skoczyło im ARPU na użytkownika. Płacenie użytkownika tak zoptymalizowali wieloma testami, że ostatecznie bez zwiększenia ilości użytkowników w grze wartość dochodów skoczyła z jednego dnia na drugi dzień dwukrotnie. W ogóle fajnie to wygląda, mają 500 000 użytkowników. ARPPU to jest dochód na płacącego użytkownika. To nie jest dochód całej gry, spokojnie. To jest dochód na płacącego użytkownika, już ich, czyli oni miesięcznie zarabiają na tych, którzy płacą 11 zł. Wyobraźmy sobie, że jest, nie wiem, 10% użytkowników płaci. Ktoś ma kalkulator, ja dzisiaj spałem 3 godziny tylko, także nie policzę w głowie. Ile to jest? 10% z pół miliona razy 11 zł. Dobra, dużo, tak? Mało spałem. Nie, ja spałem naprawdę bardzo mało. Także myślę, że już mają ten break-even point, już zarabiają na grze. Po developmencie, po optymalizacji już zarabiają. Co jest ważne, gra najpierw była przetestowana na NC. Jak rozmawiałem z chłopakami w marcu, jak się zastanawiali, żeby wejść w ogóle w tą grę, to mówili, że tylko będą na NC i na Odnoklaśniku. Na NC przetestowali, przeszli na Odnoklaśnika.
Facebooka w ogóle mówi, że nie opłaca im się, bo są za duże koszty pozyskania użytkownika. Tak im się to fajnie udało zoptymalizować, że planują wejście teraz też na Facebooka, z tego co wiem. Dobra, kolejna gra, kolejny przykład gry, bo tamte są wielkie. Nie trzeba robić wielkiej gry, żeby zawojować. Kto z was narysuje papier? Ja nie wiem, jak się rysuje papier. To jest gra w kalambury. Jak narysować papier? To jest kartka papieru. No właśnie. Gra polega na tym, że rysujemy jakieś słowo klucz, później przechodzimy do odgadywania tego słowa, ktoś inny to narysował. Co się stało? Chłopaki bez Zapsoma, firmy, która to wyprodukowała, bez jakichś większych zasięgów, bez większej kampanii reklamowej, w ciągu 4 tygodni zdobyła 100 tysięcy użytkowników. Nie jest to gra reklamowa, tak jak chociażby Mentos. Te dane, jeżeli chodzi o wzrosty, ja się troszeczkę z nimi nie zgadzam, bo wiem, jak było, o tak, wiem, jak było wśród innych gier, ale zobaczcie, co się dzieje. Oni z tych 100 tysięcy użytkowników, te 100 tysięcy użytkowników wygenerowało im 3 miliona prac, 3 miliona rysunków w bazie w ciągu 4 tygodni. Jak dużą bazę można zrobić, jeżeli by zamiast tych kalamburów zrobić, nie wiem, aplikację konkursową, zaprojektuj nam, nie wiem, koszulkę, bądź zaprojektuj nam jakiś tam kubeczek czy cokolwiek innego i zmuś znajomego, żeby zgadł, co jest narysowane na tej koszulce. Już macie gotowy produkt reklamowy. Zarabiają na tym, optymalizują w tej chwili, jak zarabiać, ale już zarabiają, bo można w grze dokupić sobie koła ratunkowe. Koła ratunkowe polegają na tym, że podpowiadają ci, jakich literek używasz w haśle, czyli łatwiej jest później poprzekładać nie z 20 literek, tylko z 4, jakie to jest słowo, albo kolory. Kolory nic nie dają, kolory dają tylko tak naprawdę fun, bo nie ma znaczenia dla mnie, czy ja narysuję to jednym kolorem, czy czteroma, ale i tak i tak ludzie to kupują. Zobaczymy, co zaczną dodawać jeszcze. Żeby nie było, to były wszystkie aplikacje, które są freemium, czyli zarabiają na mikropłatnościach, na reklamach, a to jest gra reklamowa dla dzieciaków, polegająca na karmieniu, nie wiem, to jest hipopotam akurat, mała.
Słucham? A co to jest? To jest kucyk? Jezus Maria. Dobra, trzeba mieć wyobraźnię naprawdę, żeby to był kucyk. Dobra, whatever. Jest coś takiego jak Little Pet Shops. Ci, którzy z was, którzy mają albo dzieci, szczególnie córki, albo mają w rodzinie dzieci w takim wieku przedszkolnym, mogą przeżyć ten szok, zbieranie Little Pet Shopów. Little Pet Shop sobie zrobiło coś takiego, że w aplikacji karmiło się, czy tam opiekowało, dawało deserek, bawiło się z takim pet shopem, z taką jedną zabawką. Jak się już ją wykarmiło do 100%, ona lądowała u nas w kolekcji. I trzeba było kolejną i kolejną. Kto zebrał cały komplet, ten mógł wygrać jakiś zamek Little Pet Shopów czy jakiś inny zestaw. Gra nie miała, mimo że osiągnęła taki wynik, nie miała wielu mechanizmów społecznościowych. Klient sam zdecydował na to, że ja nie mogłem pójść do pet shopa mojego znajomego i go nakarmić pod jego nieobecność, tak jak jest na farmach. I myślę, że jeżeli by nawet włożyli to, to by mieli może jedno zero więcej. Gra jest naprawdę totalnie prosta, a no 200 tysięcy użytkowników prawie. Milion użytkowników za to miała prosta gra, jeżdżenie. Jest coś z One to Tribe'a dzisiaj? Nie ma. Prosta gra polegająca na jeżdżeniu samochodem. Można było po przejechaniu jakiejś tam trasy zmienić, dokupić jakieś elementy, rywalizować elementy do samochodu, rywalizować ze znajomymi. Oto i tak naprawdę ponad milion użytkowników zaangażowało się, a to była gra Playa. No chyba widać markę. Jazda próbna z Play w ogóle to się nazywało, było fajnie. Ja nie wiem, czy na przykład chłopaki z Epson są ci, którzy zrobili te kalambury, czy w ogóle myśleli o tym, żeby przyszła tam jakaś marka i zaczęła placementować swoje produkty. Czy, nie wiem, zrobić dodatkowy konkurs, żeby rysować konkretne produkty i później wygrywać je w jakimś tam konkursie. Zobaczymy, czy w tym kierunku idą. Był jeden placement na razie. Słaby. Słaby. Widzicie, co to jest tutaj? O. Nie widać, nie? Teraz się... Ty powinieneś wiedzieć. No. Będzie na zaliczeniu. To jest budynek Plusa. To jest budynek Plusa, który jest hotelem. Jaki jest sens posiadania budynku Plusa, operatora GSM w hotelu, w grze? Ktoś mi wytłumaczy?
Nikt. No dobra. Chodziło o to, że równolegle była kampania telewizyjna bazująca na hotelu Zacisze, gdzie był ten Manuel. I chodziło o to, że kupowało się ten hotel, wstawiało się go w grę, później on znikał, dlatego mówię, że jest beznadziejny. Dobra, no placement nie był dobry. Myślę, że na sam koniec, mówiłem, że nie będę przedłużał, co udało się zrobić? Ja jestem w NC od września, chyba, już nie pamiętam. Mówię, że mało śpię ostatnio. I co udało się zrobić? Jeżeli ktoś ma grę, aplikację niereklamową, to my tyle użytkowników jesteśmy w stanie mu wepchnąć po to, żeby mu się sprawdziła, czy to działa, czy nie działa. Także jeżeli gdzieś tam myślicie o wejściu na ten rynek, to zapraszam, to wam tych misiów dam, tylko że to nie może być gra reklamowa. To jest podstawa. Cały czas ulepszamy, także będzie lepiej i na tym kończę. Dziękuję bardzo.